Radni miasta Dębica będą mieć diety niższe o piętnaście procent, a burmistrz będzie zarabiał tyle samo. Projekty uchwał o obniżenie radnym diet i wynagrodzenia burmistrza trafiły do porządku obrad nadzwyczajnej sesji. Przypomnijmy, że to sam burmistrz Mariusz Szewczyk chciał obniżenia swojego uposażenia i na wcześniejszą sesję złożył stosowny projekt uchwały. Radni Prawa i Sprawiedliwości wtedy nie zgodzili się na obniżenie wynagrodzenia burmistrza o sześć procent. Złożyli wniosek, żeby zarabiał o piętnaście procent mniej, czyli o tysiąc sześćset złotych brutto.
Pan burmistrz sam wystąpił poprzez swojego zastępcę o obniżkę sześcioprocentową, która została odrzucona, bo uznaliśmy, że, została, że to jest symboliczne, jakby nic nie wnosi poza jakby marketingiem, co zresztą poświadczają potem zachowania, że to w mediach było obnoszone. Wówczas radni pana burmistrza popierali taką obniżkę, a dziś doszło do sytuacji odwrotnej. My zaproponowaliśmy też solidarnie i radni, i burmistrz po piętnaście procent obniżki. Pan burmistrz się w tym względzie jakby w ogóle nie, nie ustosunkował. Natomiast jego radni tym razem się temu sprzeciwili, no i w efekcie głosowania ta uchwała no nie została podjęta, czyli pan burmistrz, szanowni państwo, mieszkańcy, nadal będzie zarabiał tyle, ile zarabia, na, jakby w efekcie głosowania swoich radnych, którzy się sprzeciwili obniżce, jak rozumiem, która by wreszcie jakby miała jakiś wydźwięk, bo piętnaście procent, no to by była kwota gdzieś tysiąc coś złotych na rękę mniej. Tak, tysiąc sześćset brutto na rękę, to tam tysiąc coś złotych mniej. Rozumiem, że to tylko i wyłącznie potwierdza jedno, że ten zabieg był czysto propagandowy wcześniej, że to chodziło o symboliczną tylko jakąś obniżkę, która by tak naprawdę pana burmistrza nie zabolała, a gdy przyszło do realnej, solidarnie z radnymi obniżki, to, to się nie wydarzyło. Przecież mógł pan burmistrz, jeżeli tego chce, zdyscyplinować radnych, którzy pod jego nazwiskiem do tejże Rady Miejskiej weszli. Nie zrobił tego, więc szanowni państwo, czysta propaganda i marketing.
To był ich wniosek. Ja swój tutaj deklaruję, że ponownie na kolejnej sesji złożę to, co było złożone, złożę. Także będę podtrzymał dalej wolę obniżenia sobie tych zasiłków, tak jak również moich, mojego kierownictwa urzędu.
Głosami radnych dziesięć do dziesięciu przy jednym wstrzymującym się burmistrzowi nie udało się obniżyć wynagrodzenia, ale jak sam podkreśla, chce obniżenia pensji, bo w budżecie miasta Dębicy jest ogromna dziura budżetowa i to jest jeden z kroków do szukania oszczędności.
Trzeba zacząć od siebie, małymi kroczkami od siebie. To nie uratuje budżetu. Budżet jest niedofinanso-, nie jest doszacowany. My teraz siadamy, podliczamy rok dwa tysiące dwudziesty i będziemy działać, będziemy działać i będziemy przygotowywać. Ja nie ukrywałem w budżecie, że brak jest siedem milionów na oświatę. I tego, te pieniądze będziemy szukować w różny sposób. To nie jest tak, że grupa radnych PiSu mówi, że to, to jest dziesięć milionów. To nie jest dziesięć milionów, to jest siedem i to potwierdzam i to będziemy tych, tych, tych pieniążków szukać.
Radni Prawa i Sprawiedliwości wyrażają swoje obawy dotyczące obniżenia pensji innym pracownikom urzędu.
W wywiadzie dla Polsat News i dla serwisu na temat kropka p l pan burmistrz wprost mówił, że to był wstęp do ingerencji w dodatki osób kierowniczych w urzędzie, przy czym nie chciał tu wprost powiedzieć, czy będzie ingerował w dodatki naczelników na przykład w urzędzie miejskim, bo szanowni państwo, jeżeli burmistrz i wiceburmistrz twierdzili, że sto tysięcy złotych chcą uzyskać wtedy z tej pierwszej obniżki, którą proponowali, a z pensji burmistrza by było oszczędności dziesięć tysięcy w skali roku, to ja, proszę państwa, nie wierzę, że dziewięćdziesiąt tysięcy złotych by się zebrało ze skarbnika, sekretarza i dwóch zastępców. Ewidentnie kolejnym krokiem miałaby być ingerencja w wynagrodzenia pracowników. Zresztą burmistrz wprost w wywiadzie dla na temat kropka p l przyznał, bo powiedział, że będzie jakby dotykał kwestii tych dodatków, które są oczywiście składnikiem wynagrodzenia i to dla kogoś nie będzie różnica, czy mu zabierze się trochę z pensji zasadniczej, czy z dodatku, w portfelu by miał mniej. A naszym zdaniem burmistrz nie powinien przerzucać odpowiedzialności za swoje zarządzanie finansami w mieście na pracowników miasta i ich rodziny, bo oni swoją pracę tutaj wykonują sumiennie i dobrze i dlaczego mają za to cierpieć.
Powtarzam przed kamerami, bo jest jakaś... Mam szansę. Nie będzie obniżane żadne wynagrodzenie pracowników yy, z urzędu. To powtarzam i jeżeli ktoś próbuje na tym ugrać, pan przewodniczący cały czas próbuje mi włożyć, że, że obniżę. Nie, po prostu nie będę obniżał pracownikom urzędu żadnych wynagrodzeń.
Za obniżeniem sobie diet głosowało dziewiętnastu radnych, jeden głos wstrzymujący Kazimierza Saka i jeden głos przeciw radnego Leszka Żyłki. Teraz radni, którzy nie są przewodniczącymi komisji, będą pobierać diety w wysokości około osiemset pięćdziesiąt złotych miesięcznie.